Żeby mi nie cofnęli monetyzacji na tym kanale, to muszę wam coś nakręcić, a dzisiaj dzieją się fajne rzeczy, bo mamy Opla Speedstera, którego pewnie znacie i z tego kanału, i na kanale ACME ostatnio go pokazałem. W każdym razie strasznie ciasne auto, ale żeby się fajniej pracowało, to można na szczęście zdjąć dach i zrzuciliśmy też deskę rozdzielczą, żeby się tu dostać, bo montujemy radyjko inne, które zaraz wam tu pokażę. Był złodziej prądu, ale go znalazłem. Tu była taka przejścióweczka jeszcze na tej kostce ISO i były źle opisane przewody i stałe zasilanie oraz zasilanie po stacyjce były opisane na opak i przez to ktoś podłączył źle tutaj te dodatkowe zegary, które wymagają zasilania. Były podpięte na stałym zasilaniu i po jakimś czasie potrafiły ściągnąć prąd z akumulatora. Pokażę Wam też, jak wygląda deska rozdzielcza. Fajnie się montuje. To jest przód tej deski przy szybie. To jest od strony kierowcy. Tutaj widzimy pojedynczy kabelek od przycisku rozrusznika. Także jak macie deskę rozebraną, wyjętą z samochodu, no to nie jest tak łatwo wtedy odpalić auto, ale zaraz Wam pokażę też, jak to jest zrobione. A sama deska trzyma się później na 1, 2, 3 albo 4 wkręty. I to tyle, jeżeli chodzi o to, jak ona jest zamontowana. Teraz, żeby sobie to auto odpalić, to dorzuciłem sobie taką krańcóweczkę i ona jest odpowiedzialna za odpalanie auta. Co jeszcze? A, radyjko Wam pokażę. Pokażę Wam radyjko, bo przyszło fajne radyjko z Chin za $40. Takie leciutkie, chudziutkie. Dotykówka, bezprzewodowy CarPlay, bezprzewodowe AndroidAuto, USB, USB-C, wbudowany mikrofon, czytnik kart, wejście na dwie kamery parkingowe, czyli zrobimy tutaj kamerę cofania, która się przyda z racji na to, że w tym aucie są niewygodne lusterka i dość nisko się siedzi. I zrobimy też kamerę przednią gdzieś tutaj, żeby łatwiej się też wyjeżdżało, bo ten samochód jest niższy. Ten samochód jest niższy niż światła w Ducato, więc jak trzeba wyjechać gdzieś na główną drogę zza żywopłotu, no to naprawdę niewiele widać, a tak jak uda się dorwać kamerę, która ma 170-180 stopni, no to będzie można się tą kamerą rzeczywiście rozejrzeć na drodze przed wyjazdem na główną. Fajne jest to auto. Hałasują mi to chłopaki. Fajne jest to auto, bo tu względem takich przeróbeczek trochę, no bo jest dużo na wierzchu, nie? Tutaj macie sterownik, to jest chyba od poduszek SRS. Mimo że tu nie ma poduszek. No, nie wiem, do czego on tu jest w sumie, ciekawe. W każdym razie, co tu jeszcze? Port OBD jest tak głęboko, jest strasznie niewygodny, ale zaraz spróbuję przeciąć te opaski zaciskowe, przeciągnąć go tutaj.
I gdzieś go tu może wypuścimy. Nie będę wklejał tych dekorów, które tutaj były, bo te dekory nic nie dają, ważą. A tutaj jest w sumie ładne aluminium, które jak odczyścimy jeszcze z kleju, to będzie spoko wyglądać. Tak to tu wygląda z bliska. Samochód zwraca uwagę, przyciąga ludzi. <laughs> No. Kosmetyka, kamerka jeszcze jest do poprawy, wejdzie dach z nawiewami. Aha, no bo tutaj w desce rozdzielczej są od razu kanały z nawiewów. Tu wchodzi powietrze, a tu tymi czterema otworami wychodzi powietrze, tylko wyjęliśmy te kratki, którymi się to reguluje. Nie będzie ich tam w desce, a wrzucimy je ze dwie albo jedną wrzucimy tutaj do dachu, który jest zdejmowany. I chyba damy tam też wiatrak taki komputerowy, żeby wymusić obieg powietrza na postoju. I zaraz jeszcze przestawię ten przycisk od dodatkowego wiatraka na chłodnicy oleju. Przeciągnę przewody, które mam tam od tej kamerki cofania. No i bawimy się dalej.
No i co, Mati, tam porabiasz?
Grzebie w dziurze.
W dziurze grzebiesz. A, bo nie ma tutaj właśnie. Tutaj nie ma. Jak się dostać z kabelkiem. Nie ma przejścia, żeby się dostać do bagażniczka. Tutaj jest z cinczem, nie? Od kamery. I ten sprzęcik chyba pomoże, co?
No nie wiem, no zobaczymy, jakie jest przejście, to je znajdzie.
Fajna sprawa, nie? Zobacz, pyku pyk, tutaj, prawda, Mati.
Chińska kamera.
Chińska kamera. Dasz linka może, co? W opisie, bo masz chyba recenzję tego, co?
Jak znajdę. No chyba recenzowałem to.
Albo jeszcze nie, ale...
Kurde, jestem gdzieś w tej konstrukcji, tu nigdy człowieka nie było.
<laughs>
Ja dziękuję.
No, a tutaj z przodu pięknie siadło. O, tu pyku pyk. Cyk. Siedzi ładnie zamontowane. Wszystko pięknie.
Nie znalazłem.
Nie ma.
Nie znalazłem.
I co, panie?
No, szukam gdzie indziej.
Co, odkroimy?
No, na pół i później się zastanowię.
Dobra.
Tu jest jakaś przelotka.
Gdzie przeszedłeś?
No jakaś...
Nie widać, od chmurki się odbijają. Szkoda. Pyk, pyk. O, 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 o.
O, widzisz, przelotka jest, nie?
Ty, idą jakieś kable też. Czy coś.
No właśnie idą kable i tu są względnie niedaleko.
No. Mógłbyś tędy, no. No i tu byś miał nawet fajnie, bo...
Tylko one wychodzą chyba w komorze silnika.
No.
Tak mi się wydaje.
No i gituwa.
I są nawet niedaleko, może je tutaj zobaczę.
No ręki tam nie wsadzę, ale
A jakiś drucik albo coś.
to widzę przynajmniej.
Nie ma iść. No tam jest może. Tu musiałbyś Mati sprawdzić też, nie? Może gdzieś tu wychodzi ta przelotka.
Co ono gdzieś tutaj na dole powinno być? Chyba widzę.
No.
Czekaj, zobaczymy.
No i koniec.
O, ten oficerak został.
Koniec pracy.
Można?
Może.
Tu. CarPlay.
Jest pięknie.
Proszę. Gry o Tron można puścić?
Pięknie nawigacja jest.
Byli obecni, gdy będę rozmawiała z kapitanem.
Można.
Excuse me, gentlemen, how to get to the Big Ben?
Hey Siri, what's the weather like right now in Dubai?
It's currently partly cloudy and 37 degrees in Dubai,
No.
O, 37.
United Arab Emirates.
Patera. Wsteczny. Kamera z tyłu.
O kurde.
Czekaj. Na żądanie. Kamera z przodu.
O kurde.
A to czerwone koło z przodu, co to jest?
Co to jest?
Idź nakręcić, to będziesz wiedział.
A ty robisz z tego filmiki później?
Co? Ja Matiemu wyślę, wiesz? On sobie to tam porobi.
Nie, wrzuć do siebie jak chcesz przecież, no jasne.
Tak? A nie, no bo będą przyjeżdżać, będą chcieli jeść.
Do mnie wrzuć.
<laughs>
Link w opisie do tego cudownego radia.
No właśnie. Właśnie, jak? Pięknie, powiem ci, ja kupuję, ja kupuję.
Pięknie.